Premiera Paralives, czy Paralives, została przełożona. Gra miała wyjść we wczesnym dostępie ósmego grudnia, czyli już za niecały miesiąc, ale datę zmienili na dwudziestego piątego maja przyszłego roku. A ja musiałam zmienić cały grudniowy kalendarz, bo planowałam mieć grudzień paralivesowy. Tak czekam na tę grę. Nigdy nie było filmu poświęconego zasadniczo jej, zdarzało mi się tylko wspominać o niej w jakichś innych materiałach, więc może najwyższy czas poświęcić jej cały film. Gra została przesunięta z tego co rozumiem głównie przez tryb życia. Twórcy zorientowali się, że jest on niewystarczająco rozwinięty, żeby wypuszczać grę nawet we wczesnym dostępie. Nie chcą odstraszać potencjalnych graczy słabą rozgrywką. Jednak system tworzenia postaci i tryb budowania, no są one istotne, ale to są w zasadzie małe elementy symulatora życia, a liczy się w dużej mierze sama symulacja i to, jak możemy w tej grze żyć. Krytyka The Sims cztery chociażby głównie opiera się na tym, że po pierwsze symulacja ma masę błędów, a po drugie grze brakuje głębi. Nawet jeśli mamy bardzo dużo rzeczy do zrobienia, to nadal jest jakaś taka pustka. I podejrzewam, że to o te dwa aspekty twórcy zaczęli się martwić i mieć poważne wątpliwości, czy gra będzie pod tym względem wystarczająca. Tak się składa, że od kilku miesięcy wspieram Paralives na Patreonie, tą najniższą kwotą, tam pięć dolarów czy coś, ale zawsze. Więc tym samym siedzę w patronowej sekcji ich Discorda i mam wgląd w jakieś takie tajne rzeczy różne. I trzy ostatnie streamy, które można obejrzeć na stronie Patreon, jak się jest patronem, ja widziałam na żywo na Discordzie, bo byłam strasznie ciekawa. Był stream z budowania, potem stworzenia postaci, a teraz ostatnio kilka dni temu pokazali tryb życia. Miałam trochę mieszane uczucia co do tej prezentacji, miałam pewne nadzieje, ale też pewne obawy, um, a na czacie patronowym potem aż huczało od dyskusji, nawet nie dałam rady w ogóle tego przeczytać za bardzo, no też byłam zajęta i tyle było potem tych wiadomości, że nie, nie dałam rady tego w ogóle nadrobić. Ale po tym, że w ogłoszeniu o przesunięciu premiery napisali o ostatniej informacji zwrotnej właśnie dotyczącej trybu życia, która dała im do myślenia, podejrzewam, że o ten stream i reakcję na niego właśnie chodziło. Wiecie, nie było tragicznie, wiele rzeczy mi się tam podobało, wiele mechanik jest bardzo ciekawych, ale dwa podstawowe zarzuty to mały zakres aktywności i błędy. Nie mogę wam za dużo zdradzić, bo to tajny content, ale mnie zaniepokoiło dużo błędów animacji, które nie wyglądały na naprawialne w ciągu czterech tygodni. Było dużo takich momentów upsi po prostu na tym streamie. Wtedy przez jakiś ułamek sekundy mignęła mi myśl, że może przełożą premierę i tak też się stało. Co do ciekawych mechanik, to Paralives ma dużo naleciałości z gier R P G, czyli no dla mnie może to mieć wady i zalety, ale jest coś takiego jak rozwój postaci.
Trochę jak drzewka okultystyczne w Sims cztery i ogólnie te drzewka rozwoju postaci właśnie w er pe gach. Też interakcje społeczne są zrobione inaczej, bo nie na zasadzie menu interakcji, tylko podczas rozmowy wyskakują takie karty do wybrania, dopasowane do sytuacji i osobowości wszystkich postaci parafolków biorących udział w rozmowie. I ten system wyglądał dla mnie bardzo interesująco, zwłaszcza że algorytm wtedy właśnie jak oglądałam to na żywo, wydawał się naprawdę dobrze zrobiony i te karty miały sens. Mam pewne obawy co do ograniczenia interakcji do trzech kart do wybrania, ale jest to na pewno jakaś innowacja. Co do rozwoju postaci i kariery i tego, że jest ciągle coś do wybrania, takie wiecie, typowe wybierz jedno z trzech, to tutaj mocno się obawiam, że ja osobiście mogę mieć paraliż decyzyjny i ja nie przepadam za takimi rzeczami, a zwłaszcza w symulatorze życia, bo wiecie, ja te wszystkie systemy do dwójki, te Excele i jakieś tam zasady i tak dalej, ja to wszystko mam po to, żeby gra poniekąd podejmowała decyzje za mnie, właśnie żeby nie mieć tego paraliżu decyzyjnego i żeby gra żyła swoim życiem, a ja tylko asystuję. <laughs> Ale nie dowiem się, dopóki nie zagram. Bo i tak bardzo czekałam, doskonale pamiętam, gdzie byłam, kiedy się dowiedziałam, jaka będzie data premiery w końcu, że ten ósmego grudnia, już nieaktualny. Śledzę tę grę w ogóle od praktycznie samego początku, od tego tam dwa tysiące dziewiętnastego czy któregoś. I dokopałam się do starych maili. W maju dwa tysiące dwudziestego roku dostałam maila od Paralives z prośbą o udostępnienie dopiero co pokazanego parafolka. Wtedy to była nowość, że pokazali, jak wygląda postać w tej grze. Zamierzchłe czasy, ale miałam wtedy też obiecany kod do gry. I jestem ciekawa, czy studio wywiąże się z tej obietnicy. Jeśli nie, jeśli się przedawniło i gra urosła już do takiej rangi, że nie czują potrzeby rozdawać kodów, totalny luz, kupię tę grę na, na premierę bez żadnego zawahania. Ale jestem po prostu ciekawa, czy w ogóle pamiętają o tej interakcji i o takiej babie jak Merta, do której pisali kiedyś, no nie? Gra będzie kosztować sto pięćdziesiąt złotych około, a potem będą darmowe dodatki i aktualizacje, więc według mnie cena bardzo przystępna. Jeszcze jedna rzecz, jaką zauważyłam na streamach dla patronów, mam nadzieję, że mogę o tym powiedzieć, że to nie jest jakieś, jakaś tajemnica. I pewnie sami też to zobaczycie na publicznym streamie z trybu życia dwudziestego piątego listopada na kanale Paralives, bo też chcą pokazać, w jakim stanie ten tryb życia w tym momencie jest. Pewnie trochę, żeby wytłumaczyć też, dlaczego to opóźnienie. Mianowicie twórcy wydają się bardzo tacy ludzcy i wydają się podchodzić do gry z dużą ciekawością. Chętnie odpowiadali na pytania na czacie, ale też jeśli odpowiedź była negatywna, danej funkcji akurat nie ma, to z zaciekawieniem na miejscu rozkminiali, czy coś takiego dałoby się wdrożyć do gry jakoś łatwo. Na zasadzie, o kurczę, nie ma tego, ale w sumie to brzmi fajnie, musimy sprawdzić, czy to się da zrobić. Nad tą grą pracuje obecnie chyba czternaście osób, czternastoosobowy zespół i prawdopodobnie każda osoba jest zajarana tematem. Ja sobie tak to wyobrażam. I usłyszałam na streamie, też mam nadzieję, że to nie jest tajemnica, Że jest zasadniczo jedna osoba zajmująca się między innymi systemem genetyki i niezależnie od tego, jaki ten system genetyki będzie, z automatu ta osoba jest moim bohaterem. I jeszcze kolejne dwie zalety tej gry to to, że jest to gra indie, czyli tworzona przez niezależne studio niepodlegające pod żadną korporację. A druga sprawa to ich duża niechęć do generatywnej sztucznej inteligencji, za którą ja też nie przepadam. Absolutnie ubóstwiam to, że zamiast użyć jakichś stokowych dźwięków do interfejsu czy coś, to nie, po prostu jakiś gościu siedzi w jakimś pokoju i stuka jakimiś pałeczkami w skórzaną kurtkę, albo w jakiś koc, albo, albo jakimś pędzelkiem po, jaki, po czymś, żeby, żeby tworzyć jakieś takie unikatowe dźwięki, których można potem użyć w grze. I ten jeden koleś stworzył wszystkie utwory do radia w grze, jakby wow, to jest w ogóle jakieś niesamowite. I w sumie jeszcze jedna zaleta, gra będzie po polsku. Jest to jakoś tam wyjątkowa cecha, bo jednak gry niezależne często nie mają tych tłumaczeń. Jedna, o której jestem w stanie teraz pomyśleć, która ma oficjalne polskie tłumaczenie, to jest Graveyard Keeper. Mam dużą wiarę w gry niezależne, odkąd jeden ziomo wywrócił do góry nogami rynek symulatorów farmy, wydając, nie wiem czy znacie taką grę jak Stardew Valley, ale jednocześnie staram się nie mieć jakichś ogromnych oczekiwań, bo jednak symulator życia to jest naprawdę, tak jak sami napisali w tym, w tym ogłoszeniu o przesunięciu daty, że to jest gigantyczne zadanie. Nawet jak ma się czternaście osób w zespole, wydaje mi się, że to nadal jest potwornie dużo do zrobienia. I dla mnie też jednak no najbardziej liczy się ten tryb życia. Z ręką na sercu teraz, naprawdę. Ja bym mogła grać w symulator życia, który nie ma w ogóle tworzenia postaci. W którym możesz, nie wiem, już istniejącą postać na przykład przebrać, zmienić jej makijaż, coś tam, coś tam, ale że nie ma czegoś takiego, że możesz od zera stworzyć postać. Czasami by mnie pewnie korciło, że kurde, zrobiłabym se jakąś simkę, no nie, ale nie byłoby to jakieś takie konieczne dla mnie. Ja bym mogła grać se pokoleniowo tymi, którzy tam są i tam git, nie? Po prostu rozgrywka jest dla mnie na tyle ważna, że, że mogłabym poświęcić w ogóle tworzenie postaci na rzecz tego. Więc no jestem trochę zaniepokojona tym, że akurat tryb życia był powodem przesunięcia daty, no ale zdaję sobie sprawę z tego, że to jest zdecydowanie największa rzecz do zrobienia w takim symulatorze. No ale miejmy nadzieję, że porządnie doszlifują grę w tym aspekcie przez te niecałe pół roku. No i pamiętajcie, że nadal, nawet jeśli data gry jest przesunięta, to będzie ona we wczesnym dostępie, co oznacza, że to nie jest gra skończona i wielu rzeczy może w niej brakować, wiele rzeczy może zostać jakoś tam wycofane z gry na start um, i dodane później, jak zostanie dokończone, no i że będą występować błędy. A, i zostały też opublikowane wymagania sprzętowe.
I jestem trochę zaskoczona, że są tak wysokie, bo zawsze się wydawało, że to będzie bardzo lekka gra, ale z drugiej strony no nie są jakieś bardzo zawyżone, no nie? W sensie dowolny komputer gamingowy kupiony w ciągu ostatnich pięciu lat powinien pociągnąć. Tylko tyle, że jeśli macie zintegrowaną kartę graficzną, no to w przeciwieństwie do The Sims cztery Paralives może mieć problem. No w Sims cztery na tym trybie laptopa też nie jest idealnie, no nie? Zdecydowanie lepiej generalnie do gier mieć komputer do gier. Moja karta graficzna kupiona prawie sześć lat temu, a wydana prawie siedem lat temu jest zdecydowanie bliżej minimalnych wymagań niż rekomendowanych, ale zdaję sobie sprawę z tego, że ona jest do wymiany i w sumie mam teraz więcej czasu, żeby ewentualnie ją wymienić przed wyjściem gry, no nie? Cała reszta komputera w ogóle bez żadnego problemu, on ma niecałe trzy lata, więc reszta podzespołów to jest gdzieś tam zdecydowanie ponad te rekomendowane wymagania, no nie? Ogólnie powiedziałabym, że są one przeciętne w sumie, tak porównując do gier ogólnie. Ogólny wygląd gry, ten art style taki, zawsze mi się podobał, a teraz wygląda w ogóle jeszcze dużo lepiej niż na początku. Um, to, że te postacie są takie troszkę obrysowane i się jakoś tam wyróżniają z tego otoczenia i że taki troszeczkę czasami dwa D w ogóle vibe jest tej gry przez to, um, ale jednocześnie myślę, że oświetlenie jest bardzo fajnie zrobione, gra jest taka jasna, nawet widziałam jakieś opinie, że niektórzy mówią, że ślepną w ogóle od tej gry, no nie, że jest za jasna, a ja, ja mam po prostu takie, Boże, wreszcie Simsy są jasne, <laughs> znaczy to nie są Simsy, ale no wiecie, o co chodzi. W Sims cztery jest potwornie ciemno wszędzie i jedyne, co z tym zrobili, to no masz tu taką lampeczkę, możesz se lampeczki popowieszać, są dwa rozmiary tych lampeczek i se, se doświetl. Boże drogi. A to jest gra, która jest rzeczywiście jasna. Tak gadam, że to tworzenie postaci nieważne, tryb budowania nieważny, ale tam jest też dużo bardzo fajnych mechanik, które można fajnie wykorzystać właśnie do dekorowania. Koło kolorów i różne takie rzeczy i w, tak naprawdę w tym trybie tworzenia postaci to ja pewnie będę długie godziny przebywać, bo będę chciała sobie wszystko zobaczyć. I z tego, co widziałam, to w ogóle obiekty są bardzo takie na czasie, powiedziałabym, w sensie ciuchy są bardzo ładne, meble są bardzo ładne, nie ma tych rzeczy może jakoś potwornie dużo, ale niektóre są naprawdę jakoś tak pomysłowo zrobione. Czasami patrzyłam na jakiś obiekt, na przykład na tym streamie z trybu budowania i sobie tak myślałam, Jezu, jakie to jest wszystko ładne, jakie, jak to w ogóle nie widziałam czegoś takiego w grze symulatorowej nigdy, takiego obiektu na przykład, no nie? Mega spoko. Muzyka jest też super relaksująca i ogólnie widać, że będzie mocny vibe takiej cozy gry. No, symulatory życia generalnie są dosyć cozy, no nie? Ale tutaj będzie to tak jeszcze bardziej. Ale miejmy nadzieję, że w tej przytulności będzie też jakaś rozgrywka, bo na tym mi mega zależy.
Ja bardzo chętnie przetestuję wszelkie zakamarki tej gry, jak już wyjdzie. Nawet mogę się poświęcić i spróbować przyzwyczaić do nowego sterowania, bo na pewno będzie inne. Możecie się spodziewać, że po premierze kiedykolwiek ona będzie, bo już nawet wolę nie wpisywać niczego w kalendarzu, <laughs> że piątkowe filmy zostaną przejęte przez Paralives, przynajmniej na jakiś czas. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tej grze, to zapraszam przede wszystkim na oficjalne media społecznościowe studia, chociażby ich kanał na YouTubie. Wszystko nazywa się po prostu Paralives. Do Discorda może dołączyć każdy, sekcja dla patronów jest tylko taką wydzieloną częścią. To, to są takie ukryte kanały. A z polskich twórców polecam mojego serdecznego kolegę i naszego wioskowicza z konwentów, czyli Argona, obecnie znanego jako Argonowski. I tyle. Czekam cierpliwie, mam nadzieję, że już więcej przesunięć nie będzie, ale zawsze jeszcze może się coś wydarzyć. Jestem stara, więc mi czas szybko leci i prędzej czy później zobaczymy, co twórcy Paralives nam zgotowali. Do widzenia.